Garmin Venu. Dopracowany design z wysokiej jakości dotykowym wyświetlaczem AMOLED i odporne na zarysowania szkło Corning Gorilla Glass. Kontroluj pracę serca, stan nawodnienia organizmu i poziom stresu dzięki wbudowanym inteligentnym czujnikom. Zadbaj o efektywność i poprawną technikę wykonywanych ćwiczeń z animacjami treningowymi. Monitoruj swój trening z 20 aplikacjami dedykowanymi różnym dyscyplinom, które analizują liczbę spalonych kalorii, powtórzeń i przebyty dystans. Wbudowany moduł GPS precyzyjnie określa lokalizację sprzętu oraz przebyty lub przepłynięty dystans dzięki klasie wodoodporności 5 ATM. Z Garmin Pay zapłacisz zbliżeniowo za zakupy w sklepach stacjonarnych bez konieczności wyjmowania telefonu. Zarządzaj działaniem zegarka poprzez aplikację Connect IQ zintegrowaną z oprogramowaniem. Zmieniaj wygląd i dopasuj ustawienia zegarka. Wymienne tarcze, widżety pozwalają na wygodną personalizację urządzenia.